Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. Dawno nie było vloga na moim kanale, dlatego postanowiłam tym razem go nagrać. Mam wolny dzień, mam czas, żeby coś ugotować, więc będzie jakiś przepis. Zaraz lecę na górę, żeby zrobić tutorial makijażu, o którym mnie poprosiliście. Dostałam też nowe pędzle, więc będę chciała je przetestować. No i tyle, zaczynamy vloga. Oto pędzelki, które do mnie dotarły. Miałam okazję je zobaczyć, dotknąć, przetestować podczas kursu w Polsce. I są to pędzle HULU. Wybrałam te z naturalnego włosia. Jest ich naprawdę sporo, także zobaczymy, jak się będzie nimi pracowało. To znaczy ja już wiem, jak się nimi będzie pracowało, bo to są świetnej jakości pędzle. Mamy różne rozmiary, no niektóre niestety, na przykład ten, myślałam, że będzie mniejszy, bo zamawiałam je online. No i ta pacynka jest taka troszeczkę za duża na to, co bym chciała zrobić, ale mimo wszystko przetestujemy je. Będzie wszystko właśnie w tutorialu, w makijażu, także jeśli planujecie zakup jakichś pędzli nowych, no to zapraszam do filmu właśnie z tutorialem. Skończyłam dla Was nagrywać tutorial tego oto makijażu i przed tym vlogiem mój tutorial już na pewno będzie na kanale, więc jeśli jesteście ciekawi, jak go wykonać, to zapraszam do oglądania, a ja lecę robić obiad. Obiadek wyszedł pyszny, ale teraz trzeba wrócić do sprzątania. Ostatnio kupuję sobie znowu tulipany w Lidlu. Są cudowne. Zobaczcie ten kolor. No prezentują się genialnie. Niby takie białe, pudrowy róż. Bardzo ładny kolor. A tutaj całe zamieszanie po nagrywaniu. Muszę przyznać, że pędzle HULU to świetne odkrycie. Bardzo dużo makijażystek podczas kursu miały już te pędzle. Dla mnie była to nowość, odkrycie tego roku. Bardzo polecam. Jeśli szukacie fajnych pędzli z takim fajnym włosiem, bardzo mięciutkie, które bardzo pomagają właśnie w pracy, w blendowaniu, to polecam. Są po prostu genialne. Oprócz tego, że są bardzo dobrze wykonane, to też świetny design. Przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że na stronie HEYHAPPINESS znowu trwa promocja. To jest ta promocja, że czym więcej wydajecie, tym więcej dostajecie gratisów. Wszystkie info macie w opisie i również linki. Ja tym razem zamówiłam sobie taki zestaw. To już drugi raz, jak zamawiam ten zestaw. Jeden był dla mnie, ja noszę je razem albo na przykład osobno. Ten łańcuszek bardzo lubię osobno. Zamawiam je w zestawach ze względu na to, że są po prostu taniej to wychodzi. Ten poleci dla Anastazji, bo ona też zażyczyła sobie zestaw takich trzech łańcuszków. Bardzo ładnie to wygląda, w szczególności w wakacje. Jeśli szukacie prezentu dla siebie albo może na Dzień Kobiet dla kogoś, to to może być fajny pomysł. Dodatkowo zamówiłam sobie taką nowość, to też nie dla mnie, tylko dla Anastazji. Mamy tutaj pierścionek w takim kształcie korony, ale To są takie mini serduszka i kolczyki. Jeden z okiem, przypomina Chiara Ferragni Collection, a tutaj mamy usta. Anastazja lubi takie detale, lubi kolczyki, także to będzie prezent dla niej, bo zbliżają się jej urodziny. Wy, jeśli chcecie, to możecie skorzystać z promki. Linki macie na dole. Na dzisiejszy obiad przygotujemy sobie risotto. Risotto z dynią jest bardzo proste. Oczywiście jest to też danie na ten sezon, ale żeby nie było takie typowo jałowe i tylko z dynią, dodamy sobie też gorgonzolę. Oczywiście możecie ten krok pominąć. Może być to risotto tylko z dynią. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście dynia, ser gorgonzola, cebula, jajko, masło, białe wino, ryż oczywiście, tym razem arborio i olej. Zaczynamy od krojenia cebuli. Do rondelka dajemy odrobinę oliwy i dodajemy naszą pokrojoną cebulę. Delikatnie podsmażamy. W międzyczasie kroimy naszą dynię. Oczywiście wykrawamy środek i skórkę. Do lekko podsmażonej cebuli dodajemy naszą dynię i wszystko razem podsmażamy. Kiedy dynia już się troszeczkę podsmaży, podlewamy ją wywarem. Zapomniałam Wam właśnie dodać, że do risotto zawsze potrzebny jest nam wywar, ale to już oczywiście wiecie. Może to być wywar tylko warzywny, może być drobiowy, wołowy, jaki lubicie najbardziej. I teraz taką chochelką wywaru podlewamy naszą dynię. I teraz wszystko gotujemy na małym ogniu. Po około 15-20 minutach nasza dynia stała się miękka i jest gotowa, by dodać ją do ryżu, ale najpierw musimy ją tak lekko przecisnąć. Teraz na rozgrzaną patelnię dajemy ryż i go teraz tak musimy lekko podsmażyć. Ja to robię bez oleju, niektórzy robią to już na podsmażonej cebuli. Kiedy ryż zmieni tak delikatnie kolor, po jakichś 2-3 minutach, dodajemy białe wino.
Kiedy wino odparuje, dodajemy naszą dynię i podlewamy naszym wywarem. Wszystko razem mieszamy. I jak tylko odparuje wywar, dodajemy kolejną chochelkę. W połowie gotowania dodajemy naszą gorgonzolę i oczywiście wszystko razem mieszamy. Tak prezentuje się risotto z gorgonzolą i z dynią. Łatwy, szybki i pyszny. Obiad wyszedł pyszny, najadłam się, było pycha. Zobaczcie, jak pięknie ten cień się świeci na oczach. No super. No może nie jest to makijaż na co dzień, bo jak dla mnie za mocny, ja się tak mocno nie maluję na co dzień, ale już na jakąś kolację, na jakieś wyjście z koleżankami jak najbardziej. Szykuję dla Was też film taki dotyczący kolagenu. Właśnie zaraz będę po obiedzie piła kolagen, bo bardzo często pokazuję na moim kanale już od lat, że piję kolagen i próbowałam ich już naprawdę sporo. Dostaję wciąż od Was pozytywne wiadomości, że też korzystacie z tego, ale też pytania, że po co to promuję, bo tak naprawdę to nic nie robi, a to tylko, wiecie, taki chwyt reklamowy. Wcale nie, bo zawsze wiedziałam, że kolagen pomaga, naprawdę warto go pić, ale żeby przygotować się dobrze do tego filmu o kolagenie, zaczęłam o tym bardzo dużo czytać i to też takie naukowe jakieś pisma i dowiedziałam się bardzo dużo ciekawostek, przez to jeszcze chętniej po ten kolagen sięgam. Wczoraj kurier przywiózł mi paczkę od firmy kolagen, który już piłam jakiś czas temu, Chi of Love, a to dlatego, że napisałam do nich, że chciałabym nagrać właśnie taki film o kolagenie, ale chciałabym opowiedzieć o różnych kolagenach, więc nie będzie to tylko film dla tej firmy, absolutnie. Będzie tam o kolagenie właśnie do picia, jak i w tabletkach, powiem Wam, który jest lepszy. Nie spodziewałam się, że dostanę tak dużą paczkę od firmy Chi of Love, bo wiecie, napisałam do nich tylko, że chcę zrobić taki tematyczny film, czy wysłaliby mi trochę kolagenu, bo chciałabym opowiedzieć i o tym, bo go kiedyś piłam i bardzo go polecam. I tak mnie bardzo pozytywnie zaskoczyli, że właśnie dostałam taką dużą paczkę plus taki fajny kieliszek do właśnie spożywania ich kolagenu. Pokażę Wam tak szybciutko, co jest w środku.
Tadam! Zobaczcie, taka fajna lampka do picia kolagenu. Ja lubię właśnie wlać sobie go do takiej szklaneczki. Bardzo fajny pomysł. Bardzo dziękuję. Kolagen Chi of Love jest zamknięty w takich saszetkach, które możemy sobie też zabrać gdzieś, mało miejsca zajmują. I tutaj mamy w takim pudełku kurację na cały miesiąc. Mój mąż już dzisiaj rano wziął sobie jedną saszetkę, bo bardzo go ostatnio bolą kolana, bo on ćwiczy karate i niestety kiedy obciąża stawy, kolana, to bardzo go bolą i właśnie od razu mu powiedziałam, wypij kolagen, taka kuracja miesięczna na pewno Ci pomoże. No ale o tym, jakie już ma pozytywne działanie właśnie kolagen, tego dowiecie się z filmu właśnie o kolagenie. Także mam plany na kilka tematycznych filmów. Teraz zrobię sobie kawę i chwilowy odpoczynek, bo później muszę polecieć do Lidla, bo dzisiaj Gabriele zaprosi sobie kolegę po południu, żeby się z nim bawił. Zarobiłam sobie ciasto na pizzę, które już mi wyrasta. No mam trochę zajęć, także najpierw kawa, a później lecimy do Lidla. Jeszcze Wam tylko pokażę. Ciasto wyrasta na pizzę. Zarobiłam je w Bimby, w moim Thermomixie. Bardzo łatwo. I teraz czekamy, aż mi wyrośnie. Zobaczcie, jaki fajny zestaw. I tu będą tak pięknie hiacynty kwitły i pachniały. Jest ich 2, 4, 6, 8 za 6,50, więc się to opłaca bardzo. A tutaj taki w promocji, zobaczcie, 4 euro i tutaj mamy takie 3. Także wezmę sobie takiego, bo kosztują mniej, a są fajne. Ja lubię mieć takie hiacynty w pokoju, kiedy maluję i pracuję, bo ładnie pachną. Teraz tylko wybierzmy, który kolor. Wezmę Gabriele skarpetki. Niestety nie są jakieś super jakości te z Lidla, ale nie kosztują dużo. 6 euro za 7 par. Także on uwielbia Jurassic, więc będzie jak znalazł. Są też te z myszką Miki, ale Jurassic World to ulubiony od Gabriele. Ja dzisiaj robię pizzę, a tu zobaczcie, są jakieś przepisy. O, jak zrobić na przykład takie ala lizaki słone, czy słone rogaliki. No, fajna książka, fajne pomysły. Może być ciekawe. Widzę, że w ogóle wszystko jest takie do robienia pizzy. Co to jest? A, niby sztućce? 4 razy sztućce, 4 razy widelce. Takie coś 25 euro, to dość drogo według mnie. A tu już ktoś otworzył. A to jest taki kamień, na którym też możemy gotować, widzicie? W piekarniku albo na grillu. Fajna sprawa. Takie coś. Pietra. Taki kamień kosztuje 10 Euro, także niedużo, to akurat ok. A tu na przykład mamy piłkę do ćwiczeń, taka piłka by mi się przydała. O rany, 5 kilo, to wcale nie mało. I takie ciężarki też mamy, więc jest trochę rzeczy do ćwiczeń. Zobaczcie, jakie świeczki, niby takie, co są teraz modne. Przynajmniej w Polsce wiem, że na Instagramie bardzo często są zdjęcia takich świeczek. One nie są jakoś super wykończone, ale są różne kolory i kosztuje taki zestaw 5 euro. Zobaczcie, tu mamy okulary, które robią światło. <laughs> Mamy tutaj światełko LED, które się świeci z przodu. To takie do czytania <laughs> i do szycia. Zobaczcie, jak mi pizza wyrosła, mięciutka. Teraz jej nie dotykam. Zaraz będziemy nakładać pomidor, mozzarella i będziemy wkładać do piekarnika, ale zrobiła się puszysta i bardzo taka. Niestety, mimo wykałaczek, czasem się przyklei trochę ciasto do... No, niestety, ale nie szkodzi. Przykleiło się tylko troszeczkę. Oczywiście teraz wyciągamy wykałaczki, bo nie chcemy niespodzianek podczas jedzenia pizzy. Zapalimy tu światło, żebyście lepiej widzieli. Dajemy na górę odrobinę oliwy. Musimy troszeczkę tą oliwę tak dobrze rozłożyć, żeby nie było za dużo w jednym miejscu. Już Wam kiedyś pokazywałam przepis. Ja wkładam na kilka sekund pizzę tak, bez sosu pomidorowego do piekarnika. Tak no, dosłownie na 2 minuty i później damy sos pomidorowy. Pizza widzę, że już troszeczkę się podgotowała, widzicie? I teraz dajemy sos pomidorowy. I teraz z powrotem do piekarnika na kolejne 5 minut. Teraz przenosimy poziom wyżej i dajemy odrobinę mozzarelli. Ok, zamykamy i pieczemy przez kolejne 5 minut. I oto pierwsza pizza jest gotowa i już na dole robi się druga, bo dzieci są głodne. Ja zawsze sprawdzam pod spodem, żeby ona nie była biała, a taka widzicie, o, ona, zobaczcie tutaj, jak ciasto fajnie urosło i upiekło. Zobaczcie, a, gorąca, pizza gotowa, super wyrosła, ciasto jest genialne. Robię też ciasto cytrynowo-pomarańczowe, ale to już napiszę Wam na blogu albo na Instagramie przepis, bo no nie dam rady tego wszystkiego ogarnąć, nagrywać, gotować, piec. Zajmuje mi to stanowczo za dużo czasu, a ja mam tylko dwie ręce.
Ciasto dopiero zrobione, a już możecie zauważyć, że znika w momencie. Na Instagramie znajdziecie przepis, bo warto.
Koniec intensywnego dnia. Pizza wyszła pyszna. Makijaż zdał egzamin. Ja teraz wskakuję pod prysznic. Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, paluszki w górę, komentarz i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!